Proszę powiedzieć, jakie cele przyświecały przy realizacji tego pomysłu?
Kongres jest dla ludzi, którzy odpowiadają w firmach za marketing, strategię i rozwój firmy. Kongres w tym roku to są trzy, trzy, dwa dni prelekcji, osiemdziesięciu prelegentów, dwudziestu gości specjalnych w kilku blokach tematycznych. Cel? Chcemy przynosić, inspirować, uczyć, pokazywać sprawdzone pomysły, sprawdzone kampanie, które na świecie i w Polsce cieszą się ogromną efektywnością i które pomagają firmom się rozwijać.
W jaki sposób może to wpłynąć później na losy branży?
Czy od marketingu dużo zależy. Są takie przykłady z krajów na przykład Ameryki, Afryki Północnej, które kilka lat temu jeszcze nie istniało Facebook, nie istniał Facebook, Twitter, a rok temu mieliśmy rewolucję, można powiedzieć. Te media się zmieniają, marketing się zmienia, w związku z tym te wszystkie rzeczy, o których tu mówimy na kongresie, pokazują, jak ważne dla firm małych, średnich, dużych są mądre decyzje marketingowe. My w trakcie kongresu inspirujemy, uczymy, pokazujemy dobre przykłady.
Jaki był klucz doboru prelegentów?
E, mamy jedenaście lat historii, w związku z tym w międzyczasie organizo-, zorganizowaliśmy czterdzieści kilka konferencji. E, szukamy osoby, które na świecie, e, są fajnymi speakerami, którzy mają doświadczenie, którzy są ekspertami. Tak samo też w Polsce. To są osoby, z którymi już kiedyś mieliśmy okazję czy zobaczyć, wysłuchać i szukamy osób, które naprawdę potrafią, mają wiedzę, mają doświadczenie i są w stanie dobrze poprowadzić prelekcje i zainspir-, zainspirować ludzi. Kongres to jest jedna z, jeden z elementów całego przedsięwzięcia. W tym roku e, podwyższyliśmy sobie poprzeczkę, stworzyliśmy nowy brand Business Sopot Festival. Jest to wydarzenie, które składa się z trzech części. Części marketingowej, na której składa się konkurs dyrektorów marketingu z galą, którą dzisiaj będziemy mieli wieczorem. Ponadto jest ten dwudniowy kongres. Po tym wydarzeniu mamy część też taką biznesową, Leaders in Poland, gdzie zapraszamy na przykład jednego ze współpracowników Richarda Bransona, który opowie o, o pewnym innowacyjnym podejściu do prowadzenia firm. Zaprosiliśmy jedną z um, osób ze Stanów Zjednoczonych, która dla Bono, wokalisty U dwa, prowadziła fundację i udało jej się w tej fundacji zgromadzić sto osiemdziesiąt milionów złotych, sto osiemdziesiąt milionów dolarów na, na cele charytatywne. To jest, to są tylko przykłady, czyli jest, robimy kilka fajnych rzeczy.